Wymiana żarówki w samochodzie Opel Signum, Opel Vectra C. Tutaj mamy światła, reflektory tak zwane biksenonowe, skrętne. Najprostszym sposobem, żeby wymienić żarówkę, jest po prostu wyjąć ten reflektor, bo inaczej inny sposób wymiany to jest po prostu no, bez sensu, za dużo roboty. Najprostsze jest wyjąć reflektor. Żeby wyjąć, trzeba odkręcić śrubeczkę jedną, tu drugą. Tutaj jeszcze pod spodem jest trzecia, ale żeby ją odkręcić, trzeba odchylić zderzak. Czyli tu są takie śrubeczki. O, jedna, tutaj jest druga, więcej już nie ma, też trzeba to odkręcić te dwie śrubki. Czyli jeszcze raz tutaj, tutaj i tutaj. W niektórych samochodach może być jeszcze trzecia. U mnie akurat tu jest miejsce na trzecią, ale nie ma trzeciej, tylko są dwie. No i wtedy, a jeszcze tutaj powinniśmy wyjąć tą zawleczkę. Ja od razu i z tej strony powyjmuję, tu podkręcam śrubki. Tutaj tak samo, jedna, druga, dlatego że będę wyjmował dwa reflektory, bo mam spalone y, dwie żarówki. No czyli odkręcam to, zaraz odchylę zderzak, pokażę, gdzie jest druga śrubka, trzecia śrubka na dole. Później odłączymy tylko wiązkę przewodów i reflektor mam w ręku. Tu jest po odchyleniu zderzaka, widać śrubkę, o tutaj. Nie wiem, czy ją widzicie. O, ale ona jest. I teraz trzeba sobie jakoś tutaj, żeby nie odkręcać całego zderzaka, przytrzymać jedną ręką i tą śrubkę sobie jakoś tutaj wykręcić. Ja to sobie kluczem płaskim wykręcę. Można jeszcze spróbować trochę odgiąć zderzak. O, to nam wszystko tu się ładnie odegnie i próbować ją wykręcać jakimś kluczem, ósemką taką łamaną, nasadową, jak ktoś nie ma innego klucza. Także ja będę odkręcał i później dalej będziemy działać. Jeszcze Wam zapomniałem powiedzieć, tu na dole jeszcze taka śrubka jest, tutaj pod spodem, która trzyma zderzak, to też sobie odkręćcie. Ja tutaj już ją odkręciłem, pewnie nic nie będzie widać, no ale ona tutaj jest. I tą śrubkę trzeba odkręcić, wtedy elegancko Wam się odegnie w ten sposób, to sobie tu już można śmiało wszystko odkręcać. Ja to zaraz odkręcę, wyjmę reflektor.
No i reflektor już został wysunięty. Tutaj jeszcze musi tą wiązkę odpiąć. Tu jest coś takiego, taka zawleczka. Ja już ją trochę wysunąłem. O, o i już. Tutaj jak będziecie to zdejmować, tu, tu będzie wam wystawało taki, takie czerwone końcówka tej zawleczki. Nacisnąć sobie z dołu i z góry i powoli ją wyciągać. No i cóż. No wychodź, żeby mi tylko nie spadł. Ojej, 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 ojej. Muszę to odłożyć. Jakoś tak. I tego dziada tu wyjąć. Aż to jest. Ostrożnie, żeby... O, jeszcze jedna tu jest. No ale ja już tego nie będę odłączał. I teraz co? Teraz musicie sobie odkręcić te dwie śrubki, bo tu jest żaróweczka. O, jedna, druga śrubeczka. Czyli dobrze mówię, to i to. I co jeszcze? I nic. Te dwie. Ja to zaraz odkręcę. Możecie sobie jeszcze tutaj wypiąć, jak ktoś chce całe światło wziąć do domu, ale ja nie widzę takiej potrzeby, tu sobie to zrobię. No to działamy dalej. Po zdjęciu tej osłonki ukazuje nam się taki oto piękny widok. I teraz tak, zawleczka do góry tutaj. O, musimy sobie gdzieś to tak odłożyć, żeby nam tu nie wpadło. No i musimy to wyjąć. Ojej, pokazać, żeby było dobrze. Się coś nie uda chyba. O. Jak to było, czekajcie, już nie pamiętam. A, open, czyli open. Widzicie, tu jest napisane, w tą stronę trzeba przekręcić. O, i co? O! Mamy żaróweczkę.
Oddajemy to. Teraz musimy to jakoś wyjąć. O, to jest nasza żaróweczka. No i trzeba teraz ją wymienić. I to by było na tyle. Potem to wszystko skręcamy. O. Skręcamy i robota skończona. Trzymajcie się, hej, cześć. Jeszcze chciałem tylko dodać, że akurat w tym przypadku to mam tutaj żarówki D dwa S, czyli żarnik, palnik D dwa S. I przed y, y, wymianą to sobie, przed kupnem to sobie sprawdźcie, wymontujcie, zobaczcie, jaką macie żarówkę, żeby potem nie było problemów. I to już tyle będzie. Słuchajcie, jeszcze jedna rzecz, bardzo ważna. Zanim y, przekręcicie to w prawo, czyli wyjmiecie to, to musicie odłączyć ten kabelek. Yy, dlatego, że tam jest taka blokada. Musicie to odłączyć, ten kabelek, odpiąć to i potem jak będziecie zakładać, to ten kabelek ma być odłączony, bo inaczej jak będzie podłączony, to wam to się nie wepnie. Zapiąć to i dopiero na końcu włożyć ten kabelek. To pamiętajcie, tam sobie zerkniecie, taki plastik będzie wam wystawał, jakby taka blokada. I po prostu ten kabel musi przy, przed wyjęciem i przed założeniem musi być ten kabel mm, e, odłączony. O, to tyle. Zapinacie sobie tutaj, o tak jak było. Także to tyle by było. To trzymajcie się, hej.